I wracamy pod bramkę Arkadiusza Sobeckiego. czternaście minut i trzydzieści jeden do końca pierwszej tercji meczu. Wygrywa wznowienie Rzeszutko, jest Gabryś strzał i Arkadiusz Sobecki bardzo ładnie, ale jeszcze dobitka, oj, było blisko. Tam Wojciech Wojtarowicz, o ile dobrze dostrzegłem, próbował dobijać jeszcze ten krążek. Udało się wygrać Rzeszutce to wznowienie i Oświęcimianie mają już zamek w pięciu na trzech. Gabryś.
Mamy teraz dobre porównanie, bo przed momentem przecież to Oświęcimianie grali w trójkę, a teraz fantastycznie Arkadiusz Sobecki broni. Krążek przed bramkę do Tomasza Połącarza. Połącarz do Jarosa. Jaros bardzo mocno, pewnie Arkadiusz Sobecki.
Dużo szczęścia ma Sobecki, bo po prostu te strzały w niego lecą. Ten, to uderzenie nie leciało w jego stronę, a mimo to bardzo ładna interwencja. Uwaga! Bardzo dobre zachowanie Sobeckiego po raz kolejny.
Tak, po raz kolejny.
Teraz naprawdę e, uratował swój zespół przed e, stratą bramki prawdopodobnie. E, bardzo czujna, bardzo czujna postawa Arkadiusza Sobeckiego i wybicie e, krążka. Jaros, słupek! Albo poprzeczka, no coś tu zadzwoniło.
Poprzeczka, no. Naprawdę teraz trwa oblężenie bramki G K S-u Tychy. No, Tyszanie muszą sobie przypomnieć, że grają już w piątkę. Tutaj już nie ma osłabienia.
Że zawsze zdrowszą sytuacją jest, gdy e, mamy jednego e, pewnego pierwszego bramkarza, a drugi jest po prostu zastępcą. Tak mi się wydaje, że e, tutaj ta rywalizacja niekoniecznie zawsze może dobrze działać. E, tak to w hokeju na lodzie.
Da Costa jak tyczki mija rywali. Podskoczył krążek jeszcze Fikrtowi. Spojrzał do góry, wrócił wzrokiem za krążkiem i go zatrzymał. Bernat znalazł się w dogodnej sytuacji, krążek uciekł teraz Fikrtowi, ale najpierw bardzo dobra interwencja bramkarza z Oświęcimia.
No jeszcze czterdzieści sekund. Teraz Tyszanie, no naprawdę bardzo dobre tempo tej końcówki. Uwaga, jeszcze okazja!
Krążek i jest bramka dla G K S-u Tychy i znowu wchodzę w słowo Robertowi, strzelcem e, chyba Teddy da Costa, tak jest, Teddy da Costa.
Teddy da Costa.
Teraz poszliśmy na kompromis, powiedzieliśmy wspólnie Teddy da Costa.
Dokładnie.
Wydawało się, że bramkę zdobędą Oświęcimianie, a tymczasem stało się coś zupełnie odmiennego.
Uwaga, Marian Czorich, próba podania do Da Costy, jednak skutecznie zablokowany kij Francuza przez obronę oświęcimską. Jeszcze strzał z środkowej części tercji ofensywnej. Fikt odbija do boku, ale dobitki już nie było i w odpowiedzi Tabaczek. Markował strzał.
Zjeżdża do środka, zostawił ładnie Tabaczek ten krążek Chomce właśnie, o którym była mowa przed chwileczką. Siarkiej Chomko jednak Podobnie jak jego koledzy, nie był w stanie jak na razie pokonać Arkadiusza Sobeckiego. Jeszcze tam którejś z drużyn, która w historii Pucharu Polski, niezbyt długiej, bo przypomnijmy, to jest dopiero piętnasta edycja tegoż Pucharu, zabraknie. No ale może o tym zaraz, bo Tyszanie w ataku, krążek pod bramkę do Pasiuta, kapitalnie Michał Fikrt, jeszcze cały czas Czech, teraz już łapie krążek, to nie był Pasiut, to był chyba Łukasz Sośnierz.
Nie mógł kontynuować tej akcji, ale teraz jeszcze walka o ten krążek przy bandzie w tercji defensywnej G K S-u. Wygrali to starcie goście i uwaga, Parzyszek, podanie, strzał i gol! Jest już dwa do zera dla tyskiego G K S-u, a bramkę zdobywa Milan Baranek. Bardzo dobre podanie do Baranyka od Adriana Parzyszka, a Baranek zmierzył wzrokiem Michala Fikrta. Miał na to dużo czasu, oddał kąśliwe uderzenie, takie żądło.
Na razie nie atakowany przez nikogo.
A przez moment w tym poprzednim ataku Tyszanie mieli przewagę liczebną czterech na dwóch, nie udało się tego wykorzystać.
Teraz Gleb Łucznikow tracił krążek Ciorich, ależ miał okazję Peter Tabaczek. No to powinno być, e, to powinien być gol dla Aksam Unii Oświęcim. Michał Kasperczyk sklinował się z Teddym da Costą i w końcu rzucił go na tatami. No nie na tatami, a na tafle oczywiście, ale też na te.
Ale... A,
Oj, poprzeczka teraz. E, ależ ładnie to zrobili zawodnicy G K S-u Tychy. Milan Baranek był bliski swojej drugiej bramki w tym spotkaniu. Tyszanie już w komplecie. Jest Rzeszutko, obok niego Teddy da Costa. E, zostawił Rzeszutko krążek Piotrowiczowi. Guma na niebieską do Gabrysia. Strzał niecelny. Jest krążek w bramce. No w końcu udało się e, Oświęcimianom zdobyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu na dziesięć minut i pięćdziesiąt sekund przed końcem tercji trzeciej. Nie udało się pięciu na trzech, udało się pięciu na pięciu.